Z językiem francuskim jestem dosyć daleko od siebie i to jest coś, co mnie trochę też ekscytuje, bo, bo raz już brałam udział w French Touch i raz miałam przyjemność śpiewać na scenie, śpiewać z francuskim artystą i pamiętam, że to było dosyć duże wyzwanie dla mnie, bo się okazało, że śpiewanie śpiewaniem, ale ta wymowa francuskiego okazała się dla mnie bardzo no, wymagająca i, mm, i cieszę się, że podejmę drugi raz to wyzwanie. No bo pamiętam, jak się uczyłam tego tekstu francuskiego wtedy, to, no to mi się to śniło później po nocach, bo to faktycznie było, było coś dla mnie tak odległego i dla mojej głowy tak, tak nieznanego, przede wszystkim w osłuchaniu się z tym językiem, e, że cieszę się, że będę mogła to zrobić jeszcze raz. Mam nadzieję, że mi lepiej pójdzie. Może, może będę już jakoś bardziej tcho, tcho, tcho bią. Zobaczymy. Języka francuskiego nie znam w ogóle. Zawsze mi się podobał, w sensie melodyka e, zawsze mi się bardzo podobała, e, ale nie znam, nie znam nic po francusku, e, więc to też jest takie ciekawe. Mm, no, przetłumaczyć sobie tekst piosenki, którą się śpiewa, jasne, można, e, ale jakoś takie wczucie się i wyśpiewanie tego francuskiego tekstu, którego nie do końca się zna, nie do końca wie, jak się go wymówić. W tym samym czasie, będąc na scenie z artystą, który napisał tę piosenkę, jest na przykład dla mnie, pamiętam jak, jak pierwszy raz występowałam na tej scenie, było dosyć takie awkward, no bo y, tak mi głupio było przed nim, że ja tak dukam ten francuski. Zresztą pamiętam, ym, że mieliśmy podczas wykonu, podczas gali taki duży prompter, który nam pomagał w tych tekstach francuskich. Ja sobie napisałam tekst no, tej piosenki francuskiej, ale w takiej fonetyce polskiej, no bo, no bo nie wiem, jak się wymawia za bardzo po francusku. I jak wyszliśmy, to był wykon na żywo w telewizji, jak wyszliśmy na scenę on, i on zobaczył te moje polsko-francuskie napisy, się zaczął tak śmiać, że się nie potrafił opanować przez cały występ. E, więc to mam nadzieję, że mnie artysta, który, z którym w tym roku będę występować, równie radośnie do tego podejdzie. Na pewno będę miała jakąś konsultację francuską, bo pamiętam, że, że te pięć lat temu, chyba to było pięć lat temu, kiedy występowałam tutaj, to faktycznie tak było. E, więc jestem umówiona z moim znajomym Polako-Francuzem, z Matią. Matia, odbieraj telefon. E, żeby mnie po prostu nauczył, jak, jak to wymawiać, tak. Więc jak mini lekcja francuskiego, bardziej wymowy francuskiego na pewno się wydarzy.